Cześć! W dzisiejszym filmie powiemy Wam, czym jest Critical oraz Blocker i powiemy Wam, czym się od siebie różnią. Zapraszam serdecznie. O ważności błędów nagraliśmy film już jakiś czas temu. W skrócie Severity oznacza, jaki wpływ ma dany bug na aplikację, na przykład brak możliwości zalogowania się do sklepu. Co ważne, wykorzystuje się w nim sześciostopniową skalę ważności, a dwa najwyższe miejsca zajmowane są właśnie przez Critical oraz Blocker. Critical jest błędem krytycznym, który wymaga poważnej naprawy. Do takich błędów zaliczamy defekty, które muszą zostać naprawione, ale nie przeszkadzają nam w dalszym procesie testowania. Jednym z przykładów takich błędów są wycieki pamięci lub blokada jakichś funkcji. Blocker natomiast jest poważnym błędem, przez który nie jest możliwe dalsze testowanie i jest wymagana jego pilna naprawa. Jak sama nazwa wskazuje, blokuje on działanie całej aplikacji lub głównych funkcji. Na tych dwóch najwyższych poziomach nie powinno dopuszczać się do release'u, zanim nie zostaną naprawione wszystkie błędy. I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mamy nadzieję, że dobrze Wam przybliżyliśmy ten temat. Jeżeli mielibyście jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało w komentarzu. Ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam Was na nasze inne media społecznościowe i do zobaczenia.